Bertrand i Anne są sierotami, rodzice zmarli, pozostałe rodzeństwo mieszka na wiosce. Bertrand wynajął mieszkanie w Yaoundé, by móc ukończyć szkołę, chodzi do klasy maturalnej. Ma nadzieję zdać w tym roku maturę, by móc znaleźć pracę i utrzymać rodzinę. Anne, jego najmłodsza siostra, uczy się tylko dzięki pomocy i to takiej pomocy ze strony Bertranda, który, który wziął ją pod opiekę także i razem mieszkają. W tym roku Bertrand bardzo chorował, miał trudną sytuację, również brakowało im pieniędzy na jedzenie, stąd Bertrand sprzedał łóżko. Dopiero po tym, tej sprzedaży przyszedł prosić o pomoc. No i taką pomoc otrzymał na opłatę wynajmu mieszkania, za co jest bardzo wdzięczny, przez to mógł spokojnie przygotowywać się do egzaminów maturalnych. Anne jest zdolną uczennicą, ta sytuacja nie, nie była dla niej łatwa, często zamykała się w sobie i zwłaszcza w sytuacji, gdy, gdy nie było co jeść, było jej to bardzo trudno. Odkąd Bertrand przychodził po pomoc, tą pomoc także uzyskał właśnie w formie żywności. Była to, były to ryż, czy sardynki, czy chleb, czy jakieś owoce, coś, co sam mógł przygotować. Jest chłopcem bardzo zaradnym i odpowiedzialnym. Uczy się dobrze. Do tej pory przechodził zawsze z klasy do klasy, więc czekamy na wyniki z nadzieją, że zda także maturę.